Welcome my house.
Nie krzycz na chorych ludzi!
Moja żona brała nowe spodnie.
Cześć wszystkim, tu Yoto Mama. Przychodzimy do Was z kolejnym vlogiem z Grecji. Życzymy wszystkim miłego dnia. Zostańcie z nami. Słuchajcie, udało się. Trafiliśmy do greckiego takiego supermarketu, nie pod turystów, tylko takiego zwykłego.
Lokalny.
Jestem ciekawa, co to jest. Nawet nie wiem, <laughs> jak to się czyta. Adzoi piakr, coś tam, coś tam. Podobne do dyni takiej, nie?
No, dynie mało tu.
Jak, albo może jak cukinia. Po raz pierwszy coś, i jeszcze coś takiego sprzedają.
Tak. No.
Jak mi to będę wam się skakać.
Co to? Słyszałeś, co on powiedział?
Co?
Jeśli mi to kupicie, to ja wam nie będę przeszkadzał.
No właśnie.
<laughs> A jeszcze co szukasz? A jeszcze szuka jakiegoś deseru, takiego greckiego i chcę spróbować. Wydaje mi się, że znajdziemy tutaj. Albo się spy... A może to? To nie to? On to mniejsze znajdź, nie wiem. Myślę, jest kozie mleko. Jestem ciekawa, co to jest. Co to? Zobacz, to, to jest twaróg chyba, ale zobacz. O, gdyby się udało, to bym kupiła, ale teraz bez sensu.
O.
Jakieś cukierki. Zorba the Greek. Jestem ciekawa, czy one są dobre. A tu już ktoś otworzy.
Zobacz tu, za sześć pięćdziesiąt, to jest dobre.
Czekaj, zobacz.
No.
To, to, to widzisz?
O.
To jest fajne.
Zobacz.
Mama, możemy jeszcze wziąć ze sobą do domu?
A to, nie wiem, ale sprawdź, jaka tu musi być temperatura.
To nie w lodówce.
Bo wiesz, teraz w pokoju mamy bardzo gorąco. Arianek nam zasnął. Ale reszta dzieci nie śpi i marudzi i już są do kasy. A my z Mesiem nic, nawet nie zdążyliśmy zobaczyć, prawda?
No.
Ale tu w ogóle nie chodzi nawet o zakupy. My chcieliśmy po prostu porozglądać się i po prostu pooglądać, co tu sprzedają. Ale mamy dzieci.
Sama chcia, sama chciałaś do sklepu.
Jestem taka szczęśliwa.
Znalazłaś? A po ile? Sprawdziłaś cenę?
Zapomniałam już sprawdzić.
Na prezenty chcemy kupić takie czekoladki, takie stick. A jeszcze też dla swoich przyjaciół. <laughs> O, takie coś.
A ja?
Dla kogo? Dla siebie. Do jedzenia.
A my idziemy do piekarni teraz?
Ja myślę, że wyjdziemy tak, na sekundę. Jestem ciekawa, czy to jest typowo greckie, czy nie. E, kuku.
Nie, ja nic nie wiem.
To też może być dobre.
Pociągnij.
A Jasku, coś zgubiłeś. Do tego muzeum ile to kosztuje wejście?
dziesięć euro na osobę.
Ale do dwudziestego piątego roku życia bezpłatnie.
Tak.
Muszę to?
Chcesz? Chciałeś? Elias chciał, chciał trafić do muzeum, jak się okazało. No to chodź.
Nie tak wcześnie wyglądał port w Heraklionie. Port. Jak tu ten port jak wyglądał. Takie ogromne mury. Ale zauważcie, przez te kilka otworów w suficie, ile wchodzi światło. Ktoś ma czkawkę? <laughs> Ktoś ma czkawkę?
Aisha, nie zatrzymaj.
Ja nic nie jadam, ja...
Jesteśmy teraz na dachu fortecy. To są takie fresze, pomarańczowe. Woda z pomarańczą. Hmm? Co ty powiesz na to? Dobre? Otworzysz kolejny raz buzię? Tak?
Mogę spróbować?
Brawo! Maja. Mm.
Się nie je, Maja bierzesz i jesz sobie.
Wow. To nie...
Serce ja. Myślałam, że
Moja sałatka niestety nie była udana, ale reszta ma naprawdę przepysznie, wygl- przepysznie wyglądające dania. Opowiadamy ciekawostkę o tej restauracji. Zobaczcie, restauracja znajduje się pod tak.
Po drugiej stronie ulicy.
I każde danie muszą przenosić przez naprawdę ruchliwą ulicę.
Ciekawe, czy będzie ciepłe morze.
Koniec ze zwiedzaniem. <laughs> Przyjechaliśmy nad morze i już wieczorem oddajemy auto. Zobaczcie, tu mamy morze, a tam jest taka mała wyspa z kapliczką. I tutaj możecie zauważyć moment, gdy Isza opuściła kamerkę do wody i w tym miejscu było dosyć głęboko, że ona nie mogła zanurkować, ponieważ były mocne fale, ona po prostu się bała. Zawołała mnie i słuchajcie, próbowałyśmy razem z nią uratować tą kamerkę. Ja też nie mogłam zanurkować, ponieważ ja w sumie pływam gorzej niż Aisha i y, udało mi się jakoś nogą zatrzymać tą kamerę, żeby ona dalej nie od, od nas nie odpływała i tak powoli, powoli nogą um, ją przybliżałam do brzegu. No i w końcu udało się uratować kamerkę.
Welcome my house.
Sprawdzimy.
Nie krzycz na chorych ludzi!
Co?
Nie krzycz na chorych.
No chorych. E, Mysio, taka sytuacja. Ogólnie jutro już wracamy nocą. Czyli jeszcze mamy no dwa dni w sumie tutaj. Co się stało?
Nie wiem.
Mysio obudził się w nocy z gorączką. Tak? Pokaż nogę. Pokaż. I nie wiemy, co się z nim dzieje, ponieważ coś takiego ma na nodze. I to jest bardzo gorące. I on to ma tak dookoła jakby nogi. Widzę, że przez kamerę to tak nie bardzo to widać, ale to jest takie naprawdę czerwone mocno. Mysio, idź do lekarza.
A gdzie lekarz?
Jest na, na dole, zapytaj się w recepcji. Naprawdę najlepiej, żebyś poszedł, może coś cię gryzło. Jakiś, nie wiem, grecki, grecki skorpion.
Albo się zamienił w zombie.
To tata? Tata zombie.
To ja mówiłam to.
Majuś, idź z tatą.
Zmienię ubrania.
No, no nie w piżamie. Słuchajcie, Mysio ma górę od piżamy i dół po prostu zwykłe shorty.
Pa. Idziemy z tatą do lekarza. Tato! Idziemy, tu są wszędzie pokoje. Tu jestem ja. Mama mi dała kamerkę, żeby nagrywałam akcję. Tutaj ja. Mam nadzieję, że nas nie wygonią. Dobrze, my czekamy. Kto rozmawia z panem? My idziemy?
O dwunastej.
Co? O dwunastej? Wracamy, bo jest o dwunastej lekarz. Co moja? Będzie o dwunastej lekarz. Jakaś winda, ktoś się dotykał. Tam. Co? Witam, witamy, nie będzie o dwunastej. Nie ma lekarza, tylko o dwunastej lekarz.
O dwunastej będzie lekarz.
Tam, puls.
Zaprowadziliście tatę.
O.
Martwicie się. Maja coś nagrywa. Mysio, znowu z ciebie aktor. Nie, tak naprawdę jak się czujesz?
No dobrze. Może być.
To dobrze, czy może być? Idziemy na obiad.
Może być. Pani na, nawet tam e, ta bik, nie biekarze, pielęgniarka, nawet nie spojrzała tam sobie.
E... Pielęgniarka chyba, tak? Na nogę?
Tak, mówiła alergię tu.
No dlaczego tak z, z daleka gdzieś, tak?
Tak.
No, fajnie. Co, ręka też się drapie?
No.
Może to się rozprzestrzenia. Mam nadzieję, że nie. Idziemy, Arianku? Mam tu zupę kalafiorową dla Arianka. Hmm? Tam? Mmm, dobra. No patrzę, patrzę. Wow! Super! Maja je naleśniki. Jest też zmęczony, już idziemy. Idziemy, tak, do pokoju, synku.
Tam jeszcze mam koleżankę z Francji.
Tak? A w jakim języku rozmawiałyście?
Po angielsku.
Tak? Windą? Czy pieszo? Idziemy pieszo, chodź. Chodź, idziemy. Słuchajcie, każdy taki wyjazd to nowe, fajne znajomości. No i po prostu nie mam czasu nawet na, zbytnio na nagrywanie. I Arianek taki piękny.
Nie lubię.
Nie lubisz? No to odłóż na boczek.
Ja chciałam kurczaka.
Mam tu zupkę z selera, arbuz, śliwkę i kawałek takiego ciasta. Isza mówi, że przepyszny. Najlepsze.
Ten kuczy chce gdzieś iść. Gdzie chcesz iść, ty człowieku?
Jest godzina dwudziesta trzydzieści trzy. No właśnie, on wodę widzi.
Ty basen chcesz iść? On rzuca. Zobacz, jaki ładny. Zobacz, jaki ładny shorty. Zobacz. Idziesz na imprezę dzisiaj w pampersa?
Co?
Elias mówił, ja nie będę tylko siedzieć. Słuchajcie, ubrałam siebie, ubrałam dzieci. Dzieci czyściutkie. Nikt prawie się nie ub- prawie nie ubrudził się na kolacji i mieliśmy zdążyć na zachód słońca, ale póki Mesio znów wynajmował na ostatni dzień auto, spóźniliśmy się na zachód słońca. Ale tak szybko to się działo, naprawdę. Raz, dwa i już słońca nie ma.
No szybko ona.
Jakby kilka sekund, raz, dwa, trzy, nie, no nie sekund, minut. Raz, dwa, trzy i już widzisz, że słońca nie ma, a tu akurat są przecudowne zachody słońca i nie wiem, czy jutro jeszcze zdążymy. Mesio, Mesio, szybko, idzie cała ekipa.
O.
Ale widzisz, my tu w ogóle teraz nie jesteśmy potrzebni. I tak, ja się cieszę, że ogólnie tych znajomości nie było od samego początku, ponieważ e, nie udałoby nam się wtedy ani wynająć auto, ani gdzieś pojechać, ponieważ Elias nam już dzisiaj nawet na kolację nie chciał iść, tak marudził, że on chce do kolegów, on chce się bawić, on nic nie chce, on nie pójdzie z nami robić, on nie pójdzie z nami nad morze robić zdjęcia, ponieważ on zostaje tutaj.
Dobrze.
I wiesz co? Tylko Arianek nam został.
No.
Tak.
Zobaczycie ludzi, moja żona ubrała nowe spodnie. Pokaż Ariana.
Ubrałam nowe spodnie.
No.
Koszulę, wszystko pasujące do zdjęć. Przy zachodzie słońca i co? Dziecko ubrane też.
O, przystojnie.
Kochani, kończymy już tego vloga. Dziękujemy bardzo, że byliście dzisiaj z nami. Życzymy wszystkim miłego dnia i do zobaczenia do kolejnych filmów, vlogów. Pa, pa!